A teraz czas na jazz i to taki, który jest efektem pięknej inicjatywy Music for Peace. Jutro oficjalna inauguracja tego wyjątkowego projektu, o którym opowiedzą nam jego organizatorzy Karolina Szewc, prezeska Fundacji Jazz State, i Wojtek Mazolewski, czyli właściwie inicjator tego całego jazzowego, ale również charytatywnego zamieszania.
Dzień dobry.
No właśnie, bo słowo charytatywne ma tutaj ogromne znaczenie. Music for Peace to nie jest po prostu płyta, to muzyka, która powstała w pewnym szczególnym celu. Jak to się w ogóle zaczęło?
Dzień dobry Państwu. To się zaczęło w momencie moich rozmów z Marcinem Maseckim i z innymi muzykami o tym, że chcielibyśmy coś zrobić, chcielibyśmy się spotkać i pograć muzykę razem, wyrażając to, co dzisiaj czujemy w przestrzeni. A wydaje mi się, że jedną z rzeczy, która jest bardzo taka mocna, bolesna i trudna do zaakceptowania, jest to, że w XXI wieku powracają dookoła nas wojny, co wydawało się nam, jako ludziom, powiedzmy, urodzonym w latach 70., 80., 90.
Mhm.
i nawet 2000, bo i tacy muzycy są właśnie na tej płycie, bo chodziło o zebranie wszystkich muzyków, którzy dzisiaj robią kreatywną sztukę i kulturę w Polsce. To okazało się, że dla nas jest to wielkie zaskoczenie i mówiąc wprost, jest to coś, na co żaden z nas, żadna z nas nie ma zgody. Więc chcieliśmy wyrazić w sposób absolutnie taki mocny, prawdziwy, autentyczny, nieograniczony w żaden sposób, choćby nawet jakimś komercyjnym ograniczeniem, co na pewno za chwilę Państwo będą mogli usłyszeć. To jest po prostu wolna improwizacja. Jazz to jest wolność dla nas, a wolność każdego człowieka to jest też życie bez wojny i tego wymagamy od siebie, ale i od tych, którzy dzisiaj zostali wybrani do tego, żeby rządzić światem, ale wybraliśmy ich my, więc to władza należy do ludzi i tak chcielibyśmy, żeby zostało to postrzegane, tak jak, że tak powiem, nakazuje człowieczeństwo.
Mhm. Mhm. A jak przez ten jazz chcecie właściwie pomagać?
Ja pragnę powiedzieć jeszcze, że Wojtek mnie bardzo inspirował podczas pracy nad tym projektem, która cały czas zresztą trwa, opowieściami o Susan Sontag, więc takim hasłem, które nam też przyświeca, są słowa, że artysta to świadomość, która stara się zaistnieć, a zatem ta inicjatywa jest zbiorową świadomością, kolektywną artystyk i artystów środowiska muzyki improwizowanej, która jest apelem o pokój na świecie i o sprzeciw wobec wojen.
Mhm.
A pragniemy pomóc naszym sąsiadom, chociaż ten sprzeciw jest wobec wojen, które dotykają różne części świata. Celem jest zbiórka na rzecz dzieci i młodzieży w Ukrainie. Pragniemy pomagać kulturą, tą kulturą wzmacniać dzieci i młodzież.
Mhm.
Więc jutro we współpracy, w partnerstwie z Fundacją HumanDoc inaugurujemy zbiórkę, która będzie trwała do końca roku. Także od jutra w Spatifie będą co środę, też do końca czerwca, wolontariusze Fundacji HumanDoc. Państwo będą mogli przekazać swoje wsparcie do puszek, a także za pomocą kodu QR. Naszym celem jest zakup artbusa, który zostałby zakupiony w Polsce i przystosowany do tego, by prowadzić w nim zajęcia mobilne, kulturalne i byłby wydelegowany do Charkowa.
Mhm.
Byłby takim mobilnym centrum kulturalnego wsparcia dla dzieci i młodzieży w Charkowie i jego okolicach. Dzieci i młodzież dostałyby wsparcie w postaci zajęć artystycznych, co by było też wsparciem psychologicznym i dałoby namiastkę, mamy nadzieję, że chociaż namiastkę normalności przy traumach, których doświadczają.
Mhm. Projekt Music for Peace to także płyta, która powstaje. Ja już pozwolę sobie, żeby nam powoli w tle wybrzmiewała. Inauguracja zbiórki już jutro. A kogo zobaczymy właściwie na scenie w tym Spatifie? Bo to wspaniali jazzowi improwizatorzy, muzycy.
Wspaniali jazzowi improwizatorzy, to w zasadzie wystarczy. Może zostawmy nawet jakąś niespodziankę dla ludzi. Oczywiście wszelkie szczegółowe informacje znajdą Państwo na naszych social mediach, Klub Spatif, Jazz State, Wojtek Mazolewski i tak dalej. Powiem tylko o tym, że myśmy się spotkali w studiu na 2 dni w zeszłym roku latem.
Mhm.
I tak naprawdę przez te 2 dni wszyscy mogli przyjechać do studia i nagrywać z nami. Myślę, że jest to kilkanaście albo ponad 20 osób nawet łącznie, która wzięła udział w tej sesji. Nazwiska takie jak Piotr Damasiewicz, Marcin Masecki, o którym mówiłem, ale Pieniążek, Pieczonka i wielu, wielu innych.
Mhm.
Może
Czyli też
Tak,
ty Karolina mi pomożesz.
młodziutka scena jazzowa.
jutro na scenie usłyszymy m.in. Karolinę Błachnię, Aleksandrę Kryńską, Jana Pieniążka, Tymka Papiora, Igora Wiśniewskiego, Jana Gałosza, Tymka Bryndala, o właśnie naszego wspaniałego Wojtka Mazolewskiego.
<laughs> No, skład ogromny.
Być może dotrze do nas także Marcin Masecki, ale ta inicjatywa rozrasta się, cały czas jest żywa, więc konsoliduje wokół siebie kolejne artystki i artystów. Nie będę zdradzała wszystkich nazwisk, ale na pewno będą też wspaniali goście, którzy...
Tu się będzie dużo cały czas działo.
Tak.
A jeżeli chodzi...
Ale celem, bo tylko chcę o to powiedzieć, bo pani zapytała o płytę.
Tak. Album.
Tak, będzie album i w jakiś sposób nawet szukamy teraz najlepszego partnera do tego, żeby znaleźć wydawcę, który przejąłby od nas to. Chcielibyśmy, żeby pieniądze, podobnie jak zbiórki i nasze honoraria, które przeznaczamy dla dzieci i na tworzenie pewnych działań kulturalnych, które mają uspokoić i pomóc ludziom się rozwijać w naturalny sposób w Ukrainie, to chcielibyśmy znaleźć wydawcę, który również przekazałby wszystkie rzeczy i wszystkie dochody z płyty, które będą uzyskane na ten sam cel.
Także szukamy tutaj mecenasów, partnerów do tego przedsięwzięcia i mamy też deklarację naszego partnera Fundacji HumanDoc, że może zająć się dystrybucją tego albumu.
Music for Peace, jutro w warszawskim Spatifie inauguracja tej wyjątkowej inicjatywy. Naprawdę super, że działacie. Dziękuję za rozmowę i za ten projekt. Naszymi gośćmi byli
Dziękujemy za zaproszenie.
Dziękujemy.
Karolina Szewc i Wojtek Mazolewski.
Music for Peace.